Siemanko moje mordeczki, z tej strony mister Puszek, jest dzisiaj ze mną.
Kamik Kamikowski, siema elo pisztelo.
I Bartek trzy pięć P D U, siema, siema.
Dzisiaj będziemy grać poprzeczka challenge. Lepiej się nie py...
Kolejny raz.
Nie pytajcie się, który zapróbam, nie uwierzycie. Wyjaśniam zasady.
Siedzimy tu.
Mamy piłkę i mamy bramkę. Mamy wyznaczone pozycje, mamy po prostu trafić w poprzeczkę. Kto będzie miał najmniej trafionych, ma karę. Kto będzie miał najwięcej, ma nagrodę. Więc wiesz, jakie to fajne...
Kto będzie miał...
Możemy, możemy chyba zaczynać.
Kto będzie miał drugie miejsce, to nic nie dostanie.
No.
Ale...
Czemu? Niech dostanie pięty, niech też losuje.
Pokaż pozycję.
Nie. Dobra, uwaga. Zaczyna...
Zróbmy.
Nie. Graliśmy. Była wyznaczona kolejka.
Nie! <laughs> Nie pamiętam.
Dobra, zaczynamy. Była. Na, na początek jest chyba najtrudniej. Jest.
To ciężko.
Pole było blisko. Gabryś pierwsza poprzeczka w, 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 w tych próbach.
Była? Nie, nie była. A już była, czy nie była?
Nie było.
Mm.
Patrz.
Troszkę mocniej bym.
Dobra, teraz się zaczynają już strzały normalne.
Karny. Aj, niestety.
Słupek!
To nie słupek challenge!
<laughs> Słupek za pół punkta. <laughs>
Za przecinek jeden zero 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 zero.
Bartek.
Jest. A za okno jest pół punkta.
pięćdziesiąt.
<laughs> Jak coś, to możemy tak zrobić.
A za Brazyliany są dwa punkty. Nie no, żartuję. Tylko poprzeczki się liczą.
Nie, bo to też.
To nie jest picie czele.
Pięć dziesięć punktów.
<laughs> Dobra, teraz przerywana.
E, Puszek! Za bluzgi będą minus te punkty.
Siadło. <laughs> Już mamy tu jeden punkcik dla pana.
Bartek jeszcze na główkę trzeba było.
Teraz milimetry.
Zostawię to bez komentarza.
<laughs>
Już się zaczynają normalne strzały. Ale mordeczko.
A i przepraszam za, za tą lampę, co świeci wam.
Gdzie skąd tu strzela? No on.
Dobrze. Tutaj teraz strzela taki czubas.
No ale mocny strzał.
Hej, niestety. On nie gra ogółem w piłkę. Co się dziwimy. No i teraz biała linia. Tu jest połowa, tu jest biała linia. Niestety nie ma nic.
Nie!
Siadło! Bartek. Tam jest drugi. Pierwszy, pierwszy punkcik dla Bartka.
Nie!
Jest jeden jeden. Pro, y, są równi z Michał i Bartek.
<laughs>
Jeden, jeden,
<laughs> Może to...
Ej, załóż to buty, bo już capi.
<laughs> Nie no, dobra, strzelaj.
Załóż tego klapka, bo już capi.
<laughs> Może za niego strzelimy. <laughs>
Może? Raz?
Nie, nie może.
Teraz połowa.
Zostały jeszcze trzy strzały.
Tutaj widzicie ich taktyki, jak biegną.
Ja wolę
Zapomniałem o moim podskoku. No. To się nie dzieje. To nie super challenge. Jak to było mówione już parę razy.
parę dziesiąt razy.
To nie ziemia challenge.
To nie jest gol challenge. To właśnie tak nie gol challenge. Kurde, od bramki.
No i teraz kolejna biała linia.
Jeszcze dwie pozycje. Tu i tam.
Zostały ostatnie pozycje.
No i
Jeśli to nie, tego nie trafię, to jest rozgrywka w karnych.
tam jest brameczka.
Jeszcze.
Tam. Aj!
Oj, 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 oj.
Może Bartek trafi.
Tylko... O.
Albo może po prostu nie będzie dogrywki, tylko od razu przegrany.
Jest! Jeszcze jeden.
<laughs> Tu się cieszy, że Bartek nie trafił. Już, już leży.
Piłkę wywala.
Jest!
Bartek, to nie wywalanie piłki challenge.
Jest!
Ostatnie szanse dla Gabrysia.
To nie wywalanie piłki challenge. <laughs>
Dobra.
No chociaż przedostatnia szansa.
Nie wiem, po prostu jedna śruba.
I lepiej niż wcześniej kopnął.
Dobra, ostatnia pozycja. Zostałem mokry.
Ostatnia pozycja. To jest kolejna linia przerwana.
I ostatni punkt.
<laughs> Bartek tu próbuje, kurde, jakieś murzyskie, kurde, triki, żeby podać piłkę.
Odsuńcie się, panienki.
To już jest trochę dalej.
Dobra, panienki, panienki się mają odsunąć.
<laughs>
<laughs>
Ajajaj.
Buła.
No i Bartek.
Jest! Jest! Jeszcze mam szansę!
Nie, już nie.
Mam szansę, bo będzie dogrywka.
Karnych.
No.
To nie...
Walcz, walcz. Chodź tu, walcz.
A jeszcze ja!
No właśnie.
No.
No tak!
Co ty myślałeś?
Ale on już chyba
Jak jakby to trafił, to bym się śmiał. Ale wątpię.
lepiej niż wcześniej. <laughs>
To ja bronię na karne.
Nie, patrz, na jego karnet ja bronię, na, na moich karnet on broni. To zaczyna
Dobra, teraz grają karne o pierwsze miejsce. Tutaj stoi na bramce Bartek. Ustawianie piłki przez Gabriela. Puścił i leci, leci. Aj, trafił to! Teraz stoi na bramce Maj Michał. A strzela Bartek. Wiebek, Wibek. Jak widać, leci jak chce. No i nie.
I gramy po trzy karne.
Po trzy? Dobra. Jeszcze dwa karne ma Michał i Bartek. Na razie wygrywa Michał jeden zero. Nadal jest jeden zero. <laughs> Michał, zacz- zacznij bronić dobrze. Strasznie. Ciężko. No jeszcze raz przepraszam, przepraszamy za te lampy. Jest późna godzina i ciężko nagrywać.
Jeśli to trafię, wygrywam.
Ostatni strzał. Michał. Trafił to! Teraz Bartek.
Wygrałem.
Jeżeli... No...
Ale masz zniszczone chodu.
Może honorowe miejsce będzie. Pierwsze miejsce. No i wygrywa oto Michał. Bart, Michał ma pierwsze miejsce, Bartek drugie. A niestety Gabryś ma trzecie miejsce.
<laughs> O, to sobie potem.
Dobra. Teraz się wy... Tak, teraz jest przyznanie nagród.
No.
Czekaj, czekaj, czekaj.
No.
Gdzie?
Tylko kamera może to tylko zobaczyć. To są nagrania. No.
To jest kara jedna. Pasztet z pieczarkami, a tu jest cebula.
Zobaczymy, co wybierze. Dawaj, Gabryś.
L C P C w której ręce?
Moje frajer.
W lewej.
W lewej?
Lewej?
Ale...
<laughs>
Jest! Obiorę ją ze skórki.
No ta, musisz, ale on całą.
Ale on zjada całą?
No, całą zjada.
Tak. A to jest moja nagroda.
Wygrany.
A jeszcze ten, dla drugiej osoby.
Smaczny.
<laughs> Tu, tu są dwa?
Nie ma.
Nie, dla drugiej nie ma.
Jedno.
A nie.
A ja nic nie mam.
Z Bartkiem się chodzi.
Coś ty.
Nie no.
Nie, bo on wygrał, no to czemu miałby się dzielić?
Zwycięstwa. Zwycięstwa.
Ja się przyznaję, że bym się podzielił, bo myślałam o tym od samego
Je takie.
Mm.
Zrób, no właśnie, zrób pierwszy zwycięski gryz, a to będzie pierwszy przegrany gryz.
początku.
No, Gabryś to.
To będzie gryz porażki.
A ja nie. Chcesz gryza?
Pamiętaj, że nie ma... Ej, pamiętaj, że nie możesz wypluć.
<laughs> Cebulę mu wziął.
Ja nie muszę chociaż tylko połowę.
Nie, musi całą. Było ustalone.
O to bo.
To władze nadgórne ustalały.
No jedz. <laughs> Widzę, że chyba lubi cebulę. Chyba lubi.
Ej, no to, to nie jest kara!
Stań w miejscu.
Dobra, kurde.
Ej, jak lubi cebulę, to to nie jest kara.
Ale my tego nie wiedzieliśmy.
Jak to to jest?
Mówię ci, stań w miejscu.
O kurwa.
<laughs>
Uuu.
Nie mogę patrzeć na cebulę.
Smacznego! To smacznego!
Jest dalej.
Kurde. <laughs> Na cebulę.
Dobra?
No
A już płaczę, widzę.
No bo patrzę na cebulę, chcesz gryza?
Nie.
<laughs> Chcesz gryza?
O.
Daj mi picie.
Ja też już czuję tą cebulę.
Jak zjesz, to ci damy,
A to jest
Jak jest całe.
może.
<laughs> Jak zjem.
całe?
Mhm.
Tak. <laughs> Ile ci zostało, pokaż. No i jeden gryz, czy tam dwa już. Dawaj. Obyś to całe i od razu wsadź.
No ty, Michał, lubisz wsadzać.
No chyba ty. Taki o, karzełek.
Nie kameruj mnie na razie. Ja muszę tak zrobić. Nie kameruj mnie na razie.
E, Michał lubi wkładać.
O. Daj mi się napić, please, daj chociaż łyka.
Nie!
Jak jest całe?
Zje, zjadaj! Smacznego!
Jak wyzwanie to ty zjedz.
Ja nie przegrałem!
Bo ty kurde nie jesteś, ty jesteś lobtuberem.
Dobra, gryź.
Dawaj, Gabryś. Ra, musisz być mistrzem zjadania. To jest twoje wyzwanie, musisz je zjeść.
Musisz się zjeść, wyzwanie, tak.
No.
Mm.
Oj.
Ale dobre picie.
Może wolisz... A może... E!
Wiesz to?
Jeżeli będziesz się chciał na napić, to możesz jeszcze zmienić na drugie zadanie.
Ale śmierdzi cebulą.
No, jeżeli nie chce się jeść do końca, to musisz napić się tego i zjeść chociaż trochę tego
Oczy pieką.
To była skórka, więc można to wyrzucić.
drugiego. A drugie zadanie było gorsze.
No, zjedz.
Weź.
Drugie zadanie było gorsze!
Ej, Gabry.
Co nie? Że drugie zadanie.
Co, pali? Pali?
Pali! Kurde, cebula pali.
Dobra.
<laughs>
Nie. Ej, nie przeklinaj!
Dobra, jedz, połknij to.
Bo zaraz będzie drugie zadanie.
Łatwo mi powiedzieć.
Jeszcze, jeszcze raz przekniesz i masz jeszcze to, to drugie zadanie.
Nie ma przeklinania.
Powiedział łatwo powiedzieć. Łatwo mi powiedzieć.
Nie, powiedziałeś wcześniej. On zapytał, czy pie, y, pali, a ty powiedziałeś nie.
Jedz.
Do, no, pi, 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 pi.
Muszę się pospieszyć, bo picie się kończy.
<laughs> Daj mi! Daj mi się napić.
Nie.
Wcale.
To tylko dla grających.
Dzięki.
No, jedz do końca.
Też jestem youtuberem.
Ile?
Wycisz, szybko!
Halo? No.
Dawaj, jedz, już się kończy.
No, a gdzie jesteś?
Połkniesz to całe i dam ci.
Nie, jeszcze ma kawałek.
Jak połkniesz to całe,
No właśnie, tak, musisz zjeść.
A, dobra, na czwórce, nara.
Ahaha! Jeszcze, jeżeli to wypluję, to,
to nie dostanie picia.
Dobra, dobra, to na Rybka.
to, no. To mi się wydaje, że powinienem zjeść to drugie, jeżeli to wypluję.
Dobra, nara.
Nie zjem całego.
Chyba dostanie picia, ale jak chce to drugie jeszcze.
O!